Dzień do szczególnej radości, nie chciałem powiedzieć satysfakcji, ale właśnie takiej radości, bo jest ten dzień dowodem na to, że w polityce można dotrzymywać słowa. Ja oczywiście mam pełną świadomość tego, że jest to przede wszystkim sukces strony społecznej, dyrekcji zakładu, że to porozumienie zostało podpisane. Mam pełną świadomość, że podstawą do podpisania tego porozumienia są założenia przede wszystkim ekonomiczne i przede wszystkim nasze bezpieczeństwo energetyczne, że polityka jest tutaj gdzieś w tyle, ale polityka to roztropna troska. Roztropna troska o dobro wspólne, a tym dobrem wspólnym dla nas tutaj na Pomorzu Zachodnim i w całym systemie naszego bezpieczeństwa energetycznego jest wspieranie takich zakładów jak Dolna Odra. Proszę Państwa, w maju 2013 roku, tu w Gryfinie, byliśmy wtedy partią opozycyjną, w ramach takich spotkań z mieszkańcami Polski Powiatowej gościł lider Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. I wtedy w maju w 2013 roku mówił o tym, jak ważnym dla naszego obozu politycznego jest równomierny rozwój ekonomiczny i gospodarczy naszego kraju, jak ważne są takie małe ojczyzny jak właśnie Gryfino. Rok później, również w maju w 2014 roku, byliśmy tutaj z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim, z ówczesnym europosłem Markiem Gróbarczykiem, dzisiaj ministrem gospodarki morskiej, właśnie tutaj pod zakładem, na zewnątrz. Byliście również państwo związkowcy i wtedy wam obiecaliśmy, że jeżeli zasłużymy sobie na głosy Polaków, jeżeli wygramy te wybory, to dołożymy wszelkich starań, żeby ten proces modernizacji i rozbudowy zakładu był popierany przez nasz rząd, przez naszych ministrów. I dzisiaj stoję tu w roli wicemarszałka polskiego Sejmu, jako polityk obozu, który ponosi odpowiedzialność za losy naszego kraju, naszej ojczyzny i również za losy naszej pięknej ziemi zachodniopomorskiej. Mam ten olbrzymi powód do radości i do satysfakcji, że tego danego słowa dotrzymaliśmy. Że pan premier Jarosław Kaczyński dotrzymał tego słowa, które złożył tutaj w 2013 i w 2014 roku. Że dzisiaj rząd pani premier Beaty Szydło i ministrowie tego rządu z panem ministrem Krzysztofem Tchórzewskim, którego nie ma dzisiaj tutaj z nami, ale któremu chciałbym z całego serca podziękować, również za to, że wspiera i swoim dobrym słowem również przekazywał te argumenty, które znalazły, jak powiem, zrozumienie i uznanie w oczach szefostwa Polskiej Grupy Energetycznej. Panowie prezesi, dziękuję wam za taką otwartość wsłuchania się w słowa pana ministra i w te argumenty. I dziękuję również za to, że Dajecie dowód, że potrafimy słuchać i rozmawiać ze stroną społeczną. A związkowcom chciałbym podziękować z całego serca za waszą determinację, że nie odpuszczacie i poprosić. I poprosić. Nie odpuszczajcie ani na krok. Bo to, że dzisiaj to porozumienie podpisane, to oczywiście cieszy. Ale do samego końca piście, przepraszam za to określenie, u gardła szefostwu, żeby tutaj te łopaty zostały wbite, żeby ten beton został wylany. Porozumienie cieszy, ale tak naprawdę cieszyć się będziemy wtedy, jak te bloki zostaną zmodernizowane. Z całego serca dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie marszałku. Teraz poproszę o głos pana prezesa PGE, pana Henryka Maranowskiego.